Siemano, siemano widzowie. W dzisiejszym odcinku wam pokażę, jak wyjść z Nemosa. I jest ze mną kolega.
Siemanko.
No i jak widzicie, pokażę wam to. Daję Nemosy i wam to widzom pokażę.
Ja pierdzie.
To
Czekaj.
pierwszą, najważniejszą rzeczą jest dobrze ułożenie EQ. To jest pierwsza rzecz.
O, no ja już mam.
No to mi z Nemosa zrób.
Dobra. Czekaj.
Pamiętasz, jak cię uczyłam?
No czemu to się łebów nie da postawiać?
Bo ty musisz tu dać hita i zmienić na miecz i łeb. Tak trzeba zrobić, chyba że ja ci zrobię i jak ono i tu stawiasz i zamuruj to. Uczyłam cię przecież. Źle.
Czekaj.
Trzeba zamurować to i jeden blok do góry. Blok do góry. Nie. Zniszcz to. Ja cię inaczej uczyłem. Zniszcz to. I tu musimy zniszczyć tą dźwignię.
No.
I tą. I idź do góry. Skocz. O. I tu musisz. Czekaj, źle postawiona dźwignia. Dobra, tu. Dobra. I mi Nemosa zrób. Tak mi podbij.
Dobra.
I to musi być dźwignia. I mnie podbij. Źle.
Nie mogę.
Chyba że ja ci zrobię Nemosa, jakby ja do niego wskoczę. Jak z niego sorać? No to dźwignię do drugiej łapy, niszczymy tego łeba. Stawiamy tu sobie dźwignię. Potem jak jesteście w tym miejscu, to możecie się wknokać już swojego przeciwnika. Zniszczyć tą dźwignię i lecieć już na ostro. I potem się już tak się o... Źle, ale dobra. I się już zamieniacie z przeciwnikiem miejscami, nie? Już go możecie lać na spokojnie. Jak ziomek wylewa, to musicie pyk, zniszczyć łeba i musicie go bić. Albo też jak on tak leży w kobłębie, to trzeba tego łeba zniszczyć u góry. Pyk, musimy go jeszcze raz podbić. I co, zdziwiliście się, że ja tak umiem Nemosa? Bo ćwiczę, ćwiczę.
Musimy ci tu po... Dobra, ja wskoczę i inaczej wam pokażę. Czekaj, dźwignia to musi być. No i mnie podbij. Albo sam się podbije. No i mi to łeba. Jest też drugi sposób. Wylewacie wodę, wlewacie szybko wodę. Stawiacie tu dźwignię, potem tu dźwignię. Ogólnie te sposoby są z dźwigniami. Tą dźwignię musicie zniszczyć.
Chwilę, czekaj chwilę, czekaj chwilę, powiem coś widzom.
Dobra.
Czekaj, nie nemosuj mnie na chwilę. Weź mnie odkup.
No to sorry.
No i patrz, i wiesz co? Widzowie, jak nie macie już wody, to próbujcie wejść z gościem w kratkę. Nie, jak już nie macie wody, to próbujcie wejść z gościem w kratkę. Jak wam zabrał, prawda?
No to też jest dobry sposób, ale czasami lepiej. No, zanosuj. Dobra, i patrz. Dźwignię do drugiej łapy. Musicie tu zejść i dać wodę. I zabrał nam wodę. I to jest troszkę... O, i tu musimy postawić. Dobra. Jak już jesteśmy na tym miejscu, to musimy tu dźwignię zniszczyć, żeby pyk.
A ja muszę wejść w kratkę. Ja muszę wejść w kratkę, super. Mogę.
I to musimy już zniszczyć, jak już jesteśmy pewni, że...
Nie kombinuj, nie kombinuj!
I musimy tu do drugiej łapy łeby.
Lepiej nie kombinuj.
I tu go musimy podbić.
Lepiej nie kombinuj ze mną, nie kombinuj, nie kombinuj, nie kombinuj.
I tu go musimy podbić. I teraz mamy czas, żeby zniszczyć tą dźwignię i postawić łeba w ten sposób.
Dobra. Nie kombinuj, nie kombinuj, gościu, nie kombinuj.
Tu nie ma dźwigni. Trzeba tu zrobić i trzeba go tu ładnie podbić.
A ile masz na sety, cię zapytam?
No tak mało już.
A ja mam 20, znaczy 200 na bani. Jak się z tym czujesz?
Bo ty mnie więcej biłeś.
A jak to się... Czemu tu nie ma refów?
Tu się musimy...
Ej, czemu tu nie ma refów?
Są. Są.
Co?
Są.
Gdzie? Czekaj, nie bij na chwilę, bo muszę refy znaleźć. Ej, czemu ja nie mam refów?
A, nie wiem.
No gdzie? A, mam, dobra. Ja w ogóle refów nie jadłem.
I tu musicie go podbić.
Tylko
Jak niszczę tego.
ja tylko zjadłem jednego koksa. I zero refów.
Ale to też jest troszkę sposobów. Ej, daj mi na chwilę swoje perły po z tymi moimi cztery, bo tu się nie da wycykać. Przestań mnie bić i daj mi swoje perły, to ja pokażę o widzom inny sposób na ucieknięcie z trapu.
Ja nie chcę ci dawać perły. O, bania.
Boże, co za...
Bijemy się, dawaj, no bijemy się, no.
Dobra, dobra, dobra.
Bijemy się.
No i tak z bani cię zabiję.
Bez bani. Ja jeszcze mam dużo na secie, nie? Ci powiem. No dawaj, dawaj kratkę.
Ja ci coś kaczek opowiem po odcinku.
Dawaj kratkę.
Nie. Ej, refik, czekajcie. No zginąłem, bo nie miałem bańki. I perełki też.
Ile?
Czekaj, ja zobaczysz na co mówię.
Co ode mnie?
I tu już można niszczyć. Ja.
Bo cię nie było.
Bo pojechałam tobie kupić salami.
A ja się bałem.
Ale dziadek przecież był. Dzwoniłam do ciebie, proszę kanapeczki, jedz sobie.
No.
Hej? Nie.
Czekaj chwilę. Czekaj chwilę.
Dobra, ja ci nemosa zrobię, luz.
Czekaj. Ale czekaj chwilę, no.
Ale ja cię nie będę bił. Kaczuś. <laughs>
Jestem, ja sobie to ucieknę. Nara. Pozdro, nara. Idę się wkopywać.
No i tak ci zabiję.
No zobaczymy. Ile masz na secie? Gdzie tak zapytam.
To, a troszkę mam.
No co, no i co, jeszcze chcesz?
No.
Czekaj, bo EQ. I tak EQ się muszę ustawić. Dobra, dobra.
Kurde, był Nemos już.
Dawaj kratkę, okej? Dawaj kratkę, no. Dawaj kratkę. Czekaj, kratkę robię.
Czekaj.
Kratkę, no kratkę, a nie.
No i
I to się...
to są Nemosa, nie kratka.
No bo ty w kratkach jesteś słaby, a ja dobry. W kratkach się gra na lepiej, na więcej uderzeń.
Koksik.
No.
Czemu uciekasz?
Wygram to z tobą.
Nie.
No to Refik. Pozdro, Refik. Zjadłem.
Czekaj, daj mi się podbić.
No nie dam się. No nie, no nie, no nie, no nie. Nie dam się.
Dobra, możemy zrobić... O! Możemy się też tak pobić, tylko że ja cię muszę...
Ale ci seta, ale ci seta tracę, nie?
Czemu ja ci nic nie zadaję? Ja odkryłem taki nowy sposób. O taki.
Ile masz na secie?
No tak około stówki.
No to ja też pozdro. Ja mam 150.
Ale i tak z tobą wygram, bo ty... No jak widzicie, on troszkę tak nie ogarnia. No ogarnia, ale... Gorzej na pewno ode mnie. Ej, spoko wyszła, spoko wyszła ci powiem. Ale tu ci mogę łeba wstawić, o. No taka łebowa kratka.
Dobra. Ile na bani?
Około 50.
Dobra, to ja też. Jesteśmy tacy sami.
Bo cię teraz obiłam. Czekaj, czekaj, chodź tu do krateczki.
Ja mam jeden na bani, ja mam 2 HP na bani mam 2 HP.
Dobra, pozdro.
Oj, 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 bania, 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 bania.
Bania. Ja mam jeszcze diaks. Ej, ej, ubierz tę diaksową. Proszę, proszę, daj mi się. O, jest, ja prawie, prawie.
No nie. Jest, jest, jest. Mam, mam. Ej, oddaj mieczyk. Dobra.
Buty. No też już sobie zmienię. Ja tak się z tobą pobawię. Z diaksowym seciku. Ej, bo ty mi trochę bijesz. Dobra, to jeszcze nie mam tak wyczerpane strasznie.
Widzę, że lowa masz. Epickiego. Ja nie przestaję cię bić. Ja wierzę w swoje.
Możemy iść tak.
No dobra, kratka, dawaj. To nie.
I już wszystko pada. Klata. Klata.
No. Wyjdź, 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 wyjdź. Low. Wiem. Ile masz na bani?
Dużo, dużo całkiem.
A to ja mam 20. Spodenki. Pozdro. Widzę, że się bawimy z prostej strony. Widzę, że tu nie wiedziałem, że jest tyle totemów. Dobra. Ale dobrze gram na nemosach, nie? Trochę.
No nawet. Nie gram lepiej, ale nawet to mocno to ogarniasz, ci powiem. Ryzyko. Patrz. Bańka. Wiedziałem, że wygram.
Ale ja wtedy wygram. No bo wiesz, ja trochę źle trenuję. Ja trochę, no bo ty dłużej grasz na nemosach.
No.
Ja to takie normal trenuję, Elite Box PvP, takie anarchia practice. Bez nemosów tak trochę.
Tyle z tego odcinka.
Dobra.
Pa widzowie, widzimy się w kolejnym.